Siemanko, z tej strony Wojtek, to jest kolejny filmik na moim kanale. To jest drugi odcinek z wyzwania dla śmiałków. Tak, poza odcinkiem przeszedłem dwa... Zrobiłem kolejne dwie wygrane, bo zapomniałem włączyć nagrywanie. Wybaczcie, ale no co, lecimy. A, i w tym odcinku nie będzie niestety świata, który był w poprzednim, bo ma problemy z internetem i sami rozumiecie, no nie za bardzo może grać. No to co, to zaczynamy. Jeżeli podobają wam się takie filmy, nie zapomnijcie kliknąć subika z dzwoneczkiem. A my zaczynamy pierwszą gierkę. O nie. Nie. Tylko nie te cośki. Dobra. Nie ma cośków. Problemy, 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 problemy. Dobra. Żyję. Nie ma co czekać, pora uciekać. Chyba. No. Dobra, bo mi ziomuś zginął. I o Jezu, ile jest tych, tych małych pyrtków. O Jezu, ja popełniłem największy błąd. No, to będzie porażka, trzecie miejsce. Tak. Druga porażka. No szkoda. No nie chcę tracić tego, co już mam. Chcę jednak nowy spray, bo mam tylko te podstawowe. Przy okazji nie chcę potracić tych wszystkich skrzynek. Tym bardziej, że poluję teraz na zadymiarzy. Oj, tu jest Max. Nie... Popełniłem ten sam błąd. Przed walką nie użyłem tego gadżetu. To było po prostu głupie. Hmm. Pięć drużyn. I już zostałem sam. Do tego mam lagi. O, Edgar? Nie. Tylko nie lagi. Nie teraz. Nie no, jeszcze ten Griff. Głupi. Głupi Griff. Jeszcze do tego ja zlamiłem. Przegramy. Przegraliśmy. Koniec. Nie ma challenge'u.
O! Jednak nie. Kolega mówił, żebym, że nie powinienem tak robić, ale co tam. Chcę jednak zdobyć parę fajnych rzeczy. I tu widzę, że Max nie jest taka dobra na ten tryb. Zdecydowanie. Mm. Chwila. Dziennik bitew. Hmm. Gejuszek byłby fajny. No. Próbujemy kolejną rundę. Mam nadzieję, że tym razem się uda wygrać. Bo nie ukrywam, bardzo mi na tym zależy. Co już zresztą mówiłem. Czemu wszyscy są tacy szybcy, za przeproszeniem? Oni zdobywają po cztery cuby szybciej niż my jednego. Dlaczego? Czemu ja mam takie lagi? Edgar i Janet. Nie, on chce tu skoczyć. Tak, on chce tu... Nie. On nie chce tu skoczyć. Dobra, on zepsuł całą akcję. Spadajcie. Spróbuję podejść ich od innej strony, ale ojć. Skoczył! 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 Wiedziałem! Wiedziałem, że skoczy. Nie, kolejny Edgar. Nie. Nie. Nie, Tara! Tara, spadaj. Mało H P, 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 mało H P. Boże, pomocy. Szysz!
Nie! Nie. Też nie. Moja taktyka była mądra, ale do niczego. Błagam, żeby Edgar zadziałał, bo jak nie, to się okaże, że straciłem gemy. Dziewięć gemów na darmo straciłem. Jeżeli się nie uda.
So lame. Lol.
Jest aktualnie duża szansa, że nie będzie już trzeciej części. Że ta będzie tą ostatnią.
So awesome.
Nie wychodź z krzaków. Pięć, cztery, trzy, dwa, jeden. Respię się. Nie! Zepsułem, zepsułem, zepsułem! Tak. Drugiej części już nie będzie. A ja straciłem gemy. Bez świata to mi idzie jakoś źle.
YOLO! Woo!
Nie stać mnie na kolejne dwie próby. <sighs> Przepraszam, przepra- przepraszam widzowie, nie udało się. No chciałem, no. No ale nie wszystko się udaje.
So much ignorance, so little time. Tech support two point zero!
No. Wybaczcie. Mogę spróbować jeszcze zdobyć kryształy, bo mam dużo misji, a w następny, na następnym poziomie będą kryształy, więc mogę jeszcze spróbować je zdobyć. Ale to sześćset. Tylu niech będzie. Na napadzie. Tu. O właśnie. Tutaj mogę próbować robić misję. Może to jednak nie jest jeszcze koniec? No. To nie musi być jeszcze koniec.
Mm. Jesteśmy w stanie wciąż, wciąż walczyć. Może coś się uda. Obrona sejfu. Szysz! Giń. Giń, Colt. Nie będziesz nam sejfu obijał. Świrze. Ten Spike. Ten Spike ma stąd spadać. Niszczę im kaktusa. Ty, idzie dobrze. Nawet bardzo dobrze. Oj, ale straciłem teraz gadżeta. Ale im teraz dałem wygrać. Nie, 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 nie. Przegraliśmy to? Nie. Jest zwycięstwo. Dobra, wygraliśmy. Jin co zrobił? Dobra. Zaczynamy kolejną rundę. Ty, to się może jeszcze uda. Hmm. O nie. Nie, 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 nie. Wy sobie chyba jaja robicie. Już przegramy to. Mamy za słaby team, żeby to wygrać. Ja nawet nie wiem, z kim mamy do czynienia. Hmm. Koniec. Dynamike, Jackie i Brock porobili nas bez problemu. Hmm. Zadaj obrażeń sejfowi. Wygraj bitwy, ulecz życie. Wszystkie misje za pięćset. I kolejna misja za pięćset, którą robię na Steel. dwa tysiące mogę zdobyć, ale co z tego, skoro idzie kiepsko. A zaraz będę musiał kończyć nagrywanie chyba.
No nie. Proszę. Nie! Dobra. Jak nie mogę z nimi walczyć, to przynajmniej pomogę drużynie i, i zwyciężymy to w ten sposób. No i wykończyliśmy to zwycięstwo. Mhm. Kolejna runda. No mało czasu mamy, ale spróbujmy coś zrobić. Bonita, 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 Bonita. Nie! To było złe. Prawdziwe zło wcielone. <laughs> O, Uf, ale zepsuta sprawa. Ale żeśmy to zepsuli. O, ja to zepsułem. Dobra, wygraliśmy. S. Dobra, jest, jest nice. Naprawdę, przyznaję, jest dobrze. Ale może się okazać, że kontynuowali w następnym odcinku będziemy kontynuowali to. Tak, nie przesłyszeliście się. Najprawdopodobniej następny odcinek będzie polegał na tym, że będziemy kontynuowali to, co robimy teraz. Czyli zbierali żetony. Mając jeden cel. Nara Primos dał się wyrolować. Jak głupi. <laughs> I znowu. Znowu się sam wyrolował. O nie! Nie! Nie!